Mówimy coraz więcej o toksycznych standardach dotyczących kobiecych sylwetek. Ruch body positive ma się coraz lepiej, jest coraz głośniejszy. Co prawda miejscami zmierza w niekoniecznie dobre strony, ale generalnie słychać o nim coraz szerzej, głośniej, bardziej. I nie da się ukryć, że dużym problemem jest to, że spora część internetowej męskiej populacji faktycznie napatrzyła się na idealne, wyidealizowane obrazki kobiecego ciała, czy to w filmach dokumentalnych dla dorosłych, czy w social media, gdzie wszystko potrafi być bardzo podrasowane. I ten idealnie ustawiony, ubrany, umalowany, wykręcony w lędźwiach, czasem wyfotoshopowany ideał stawiają jako wzorzec kobiecego ciała, niekoniecznie mając do czynienia z faktycznymi kobiecymi ciałami na co dzień i z kobietami. O tym się już mówiło i się mówi. I nie mówię, że nie jest to problem, bo w zasadzie na tej bazie zbudowałam sporą część swojego profilu, mówiąc o tym często i głośno. Sama cały czas spotykam się z komentarzami od mężczyzn anonimowych w moją stronę na moich social mediach, że wyglądam bardzo tragicznie źle. Nadwaga, otyłość, hemoglobina, taka sytuacja. Więc to nie tak, że zmieniam teraz narrację na to, że kobiety BB i mężczyźni trzeba ojojać i głaskać po główce. Tylko moją uwagę przykuło to, że o ile o nas się już mówi i zaczyna to być rozumiane i zaczyna to docierać do coraz większej ilości społeczeństwa, tak o mężczyznach nie. I razem z tym, że chłopaki nie płaczą, przyzwyczailiśmy się, że chłopaki nie mówią, jak jest im z czymś ciężko. Mówimy głośno i donośnie o tym, że dziewczynki dorastają w przekonaniu, że nie są wystarczająco ładne, wystarczająco dobre, ogólnie wystarczające, bo tak jest. Mamy na to już coraz więcej przykrych danych, ale czy dzieciństwo chłopców jest aż tak kolorowe, jakby się mogło wydawać? Według badań przedstawia się lepiej niż dzieciństwo dziewczynek, ale nadal nie idealnie. Idealnie to jest bardzo śliskie słowo. Ale chłopcy też dorastają w przekonaniu, że jedyny prawidłowy wzorzec męskości to wielki, silny, umięśniony chłop, szarmancki, zawadiacki. No zastanówcie się, co wam na pierwszy rzut oka, na pierwszy rzut mózgu przychodzi do mózgu, jak pomyślicie o słowie męski. Jakie kolejne epitety pojawiają się w waszej głowie? Jakby się tak zastanowić, to o ile kobiecy wzorzec idealnej sylwetki zmieniał się na przestrzeni lat i o tym też powstało już wiele materiałów, tak męski wzorzec idealnej sylwetki w moim odczuciu cały czas pozostawał bardzo zbliżony. Całe te rozmyślania na temat męskiego body positive wzięły mi się stąd, że ostatnio wróciłam do czytania książek, takiego czytania lekkich książek, więc w pierwszej kolejności sięgnęłam po to, co było najbardziej popularne, dostępne, polecane, czyli po fantasy. I po przeczytaniu kilku serii i zauważeniu bardzo podobnych schematów, które owszem nie wpływają na to, że jakby to ująć, ta książka dalej jest przyjemna w czytaniu, po prostu mózg się relaksuje, jak ja to ujmuję, że jak to czytam, no to tak jakby mój mózg był na placu zabaw w Kuleczkowie, bo nie musi rozkminiać, analizować coś tam, tylko po prostu lekko i przyjemnie się to czyta. O to chodzi w tych książkach. Ale te powtarzające się wzorce odnośnie głównych bohaterów zaczęły mnie po prostu kłuć. Podsumowałam to Wspólny mianownik każdego głównego bohatera, niezwykle przystojny, wysoki, z hipnotyzującymi oczami, doskonale umieśniony, emanuje fizycznym pięknem i dominującą aurą władzy, ciało umieśnione, ale harmonijne. Jego idealność podkreśla ta uwodzicielska pewność siebie, uosobienie piękna i władzy. I moja pierwsza myśl na ten temat to było to, że krzyczymy na mężczyzn, że naoglądają się tych wyidealizowanych sylwetek i później oczekują, że kobieta będzie tak wyglądać i się tak zachowywać. A potem sięgamy po takie książki i czytamy o tych walecznych wojownikach, elfach, gladiatorach, chujach, mujach, dzikich wężach. Ale przecież my wiemy, że to jest fikcja i to książka i w ogóle. No a oni nie wiedzą, że to jest tylko film i fikcja? Nie miałam jakiegoś zawrotnego grona znajomych, ogólnie nigdy nie miałam zawrotnego grona znajomych, ale nie mam dużej grupy badawczej znajomych mężczyzn, z którymi doszłabym w jakiejś rozmowie do etapu, gdzie dowiedziałabym się o ich kompleksach, przemyśleniach na temat swojego ciała, ale z tą nieliczną garstką, z którą rozmawiałam na ten temat, żaden z tych chłopaków, mężczyzn nie był w pełni zadowolony ze swojej sylwetki, miał ukryte kompleksy, o których mówił tak, żeby nie wyszło, że są jakimiś wielkimi kompleksami, no przecież jaki facet ma mieć problem, super jestem i tak dalej w ogóle. Ale to tam było i to było bardzo wyczuwalne. Im w bliższej relacji z kimś jesteśmy, tym bardziej umiemy wyczuć to, czego nie mówi. Często nawet jeśli na pierwszy rzut oka wydaje nam się, że ktoś jest zadowolony z siebie, bo tak się zachowuje, no to dokopujemy się głębiej i się dowiadujemy, że wcale niekoniecznie. Często też za kompleks albo za jakąś swoją wadę, uważając coś, na co my w życiu byśmy nie zwrócili uwagi. No wiemy, jak to z kompleksami jest. Nie charakteryzują się zbytnią logiką. Całkowicie akceptowalne, oczekiwane, w sensie nikogo nie dziwi to, że kobieta mówi, a przytyło mi się ostatnio, za gruba jestem, muszę schudnąć, coś tam brzuch, coś tam nogi, w ogóle cera nie taka. Nikogo to nie dziwi. Ale jak facet powie coś na swój temat, to no nie wiem, jak myślę o tym, że facet mówi coś w towarzystwie negatywnego na swój temat, na poważnie, a nie w jakimś żarcie, który często wcale nie jest żartem, tylko też zawoalowaną, poważną kwestią, to mam taki zgrzyt w głowie, bo to się ani jakoś nie dzieje, a jak się dzieje, to nie jest naturalne. Nie jest naturalne w standardach normalności, naturalności, jaką stworzyliśmy. Drugi czynnik, który skłonił do tych przemyśleń i podzielenia się tymi przemyśleniami z szerszym gronem, to dwa filmiki w sieci. Pierwszy, zagraniczny trenera, który pokazał, jak wygląda jego sylwetka po 14 latach treningu. Wygląda zajebiście. Ludzie w komentarzach sądzą nieco inaczej. Że po takim czasie powinno być dużo lepiej, że może sięgnij po pomoc jakiegoś profesjonalnego trenera. 14 lat, chyba raczej 14 miesięcy. Mój narzeczony, zainspirowany tym filmikiem, zrobił swoją wersję i w Polsce, jak się okazało, z tymi komentarzami jest jeszcze gorzej. Kto by się spodziewał? Mateusz zaczynał od wagi około 60 kg przy wzroście prawie 2 metry. Zawsze miał problemy z bardzo dużym problemem, żeby przybrać na wadze.
Zabrał się na to na pełnej, dobrym podejściem, z chęcią przymasowania, zbudowania mięśni, no i zbudował około 30-35 kg. I pokazał, jak wygląda jego sylwetka po tych latach treningów. W opisie wspomniał o tym, od czego zaczynał. Niektórzy po pierwsze nie przeczytali, a inni przeczytali, ale całkowicie nie interesowali się tym, co przeczytali, bo i tak mieli swoje zdanie na ten temat. I to zdanie brzmiało: ja trenuję 3 miesiące i wyglądam dużo lepiej. Robisz coś nie tak. Chyba tylko przechodziłeś koło tej siłowni, ale to trzeba nie tylko przychodzić, trzeba tam jeszcze trenować. Gościu, co w 7 lat stracił 7 lat. Zamknięte było, chłop sobie bekę robi, a wy się wkręcacie, przecież widać, że on siłowni na oczy nie widział. Więcej mięśni bym zrobił, przechodząc obok siłowni przez rok. Co ty robiłeś przez te 7 lat? I tu przechodzimy do dużego problemu, jakim jest fitnessowy Instagram, social media, hashtag gym, hashtag gymrat. Tak jak kobiece ambasadorki Gymsharka bywały moim punktem odniesienia w wielu filmikach, tak tutaj męscy ambasadorzy Gymsharka sprzed kilku lat też mogliby nimi być. Później Gymshark poszedł troszkę w innym kierunku, ale wcześniej było bardzo... No generalnie panował jeden typ sylwetki. Jeden typ sylwetki był kojarzony z sylwetką, widać, że chodzi na siłownię i w ogóle tak powinien wyglądać facet, trenujący facet. W przedstawianiu męskiej sylwetki można zastosować tak samo dużo, jak nie więcej trików, jak w przedstawianiu damskiej sylwetki. Najlepsze fotki i filmiki są z dobrą pompą po treningu. Nabłyszczacz, czy to pot, czy celowo rozsmarowana oliwka, albo spryskanie ciała wodą do sesji zdjęciowych. Przypatrzcie się. Opalenizna też mocno wpływa na widoczność mięśni. Myślicie, że czemu kulturyści na scenę wyglądają jak... Wiemy, jak wyglądają. Na bladym ciele dużo gorzej widać te mięśnie. Blade ciało z większymi mięśniami będzie wyglądać na mniej umięśnione niż opalone ciało z mniejszymi mięśniami. No i co się tutaj dzieje? Pierwsza rzecz, jaka trafia do często nastolatków, którzy do sieci wchodzą z chęcią poszukania informacji o tym, jak zbudować mięśnie, jak przypakować. Takie profile prowadzone przez takie osoby, które tą sylwetkę osiągnęły często katorżniczą pracą, której im nie odmawiam i nie mówię, że jej nie podjęły, nie mówię, że poszły na skróty i tak dalej, ale to często, to prawie zawsze jest katorżnicza praca. Tylko że ile macie znajomych, którzy tak wyglądają? Tak na co dzień, w codziennym życiu. To nie jest standard. To nie jest tak, że facet po pochodzeniu na siłownię 2 czy 3 lata będzie tak wyglądał. Ta sylwetka to jest często efekt masy redukcji, pomagania się środkami, często nielegalnymi, często nieobojętnymi też dla zdrowia i bardzo często to wszystko jest kierowane bardzo mocną nienawiścią do siebie. To nie jest tak, że on patrzy w lustro i mówi, a zajebiście wyglądam, taki dowalony i w ogóle cały czas widzi, że tu za mało, tu trzeba poprawić, tu coś tam. To często nie są szczęśliwe osoby. Przez chwilę, dłuższą chwilę obracałam się w tym środowisku i długo, długo trenując na siłowni, gdzie byłam jedyną w sumie dziewczyną i jak zaczynał się w ogóle Boom na chodzenie na siłownię. Pracowałam tam też, mając kontakt z bardzo wieloma i klientami, trenerami, wszystkimi. Pracując tam zbierałam strzykawki z męskich szatni. Bardzo niewiele czasu mija od momentu, kiedy jakiś chłopak zacznie chodzić na siłownię, chłopak czy mężczyzna, od kiedy zacznie chodzić na siłownię, do momentu, kiedy pierwszy znajomy, kolega, czasem nawet trener da mu znać, że no ale to można tak sobie pomóc, żeby szybciej były efekty i żeby w ogóle fajniej. I zaczyna się przygoda ze środkami. Czy można z głową do tego podchodzić? No można, można się wspomagać i ciężko pracować nad treningiem i dietą, a farmakologią sobie pomóc osiągnąć jeszcze lepsze efekty, ale uwierzcie, że mało kto umie to robić z głową. Większość bazuje na tym, co kolega powiedział i tym, co kiedyś na jakimś tam forum wyczytali i to, co tam w ogóle gdzieś usłyszeli, jak ktoś rozmawia. Więc mamy jako wzorzec pod hashtagami trening, siłownia, motywacja takie męskie sylwetki i wchodzący w ten świat młody chłopak bądź mężczyzna, wydaje mu się, że do takiej sylwetki musi dążyć, tak powinien wyglądać, jeśli tak nie wygląda, to coś na pewno robi nie tak. Tymczasem faceci, którzy sobie trenują często bardzo dobrze, funkcjonalnie, dla zdrowia, nie wyglądają w ten sposób, bo nie muszą. Nie ma takiego obowiązku, żeby celem faceta każdego, który udaje się na siłownię, było narzucenie na siebie kilkadziesiąt kilogramów masy mięśniowej, docięcie tak, żeby było widać każdy prążek na bicepsie i barku. Prościej jest mężczyznom budować masę mięśniową, co do tego nie ma żadnych wątpliwości, jest to fizjologicznie oczywiste, ale to nie znaczy, że chwila, moment, pyk, kilka treningów i facet powinien tak wyglądać, jeśli się przykłada do treningów. Owszem, niektórzy mają super genetykę, bo to też ma duże znaczenie i po całkiem niedługim czasie treningu wyglądają naprawdę wow, ale tak jak i u nas dziewczyny, które mają naturalnie super wcięcie w talii, szczuplutkie nogi, no to często to nie jest standard, to się nie zdarza tak często, jak nam się wydaje, że się zdarza, bo w sieci oglądamy głównie tylko to. Inne typy sylwetek mało kiedy się pokazują, teraz coraz częściej, ale wciąż nie super często. Zawsze zastanawiało mnie, ilu chłopaków i mężczyzn podejmuje przygodę z treningami, z siłownią, dlatego, że chcą być na przykład sprawniejsi, lepiej sobie radzić i funkcjonować w codziennych czynnościach, pozbyć się jakiegoś bólu albo po prostu trenować dla zdrowia, albo dlatego, że sprawia im to frajdę i po prostu to lubią, bo trening siłowy potrafi sprawiać przeogromną frajdę. A ile poszło tam i zaczęło trenować tylko z tego powodu, że ktoś się śmiał, że chudy, szczypior, jak ty wyglądasz, zrób coś ze sobą. No to zrobił, poszedł, podpytał kolegów, coś tam koślawo zaczął trenować, zaczął go boleć bark, nie wiadomo dlaczego, ale w sumie to kolega mówił, że takie środki są i one też pomagają na różne bóle i poza tym lepiej mięśnie potem rosną. Ile chłopaków i mężczyzn tak naprawdę, nie wiem, uwielbia biegać, jeździć na rowerze, chodzić po górach, cokolwiek, ale chodzą na tą siłownię i masują i żygają po tej kolejnej porcji wielkiej jedzenia, bo trzeba dobić kalorie. Jak wyżygają, to idą jeść z powrotem, bo trzeba przecież dobić kalorie i trzeba przymasować. I robią to wszystko, żeby wpasować się gdzieś tam w ten standard, żeby nie słyszeć, że są szczypiorem i że jak oni wyglądają i że zrób coś ze sobą. Nieśmiało się pojawia gdzieś tam w tej przestrzeni medialnej, pojawiają się takie treści jak te, które tutaj, Jezus, jak słońce wyszło. Te, które tutaj właśnie pokazałam w stylu tak wyglądam po tylu latach treningów, chociaż większość osób spodziewałaby się, patrząc na standardy, jakie mamy, że po tylu latach treningów to wyglądaliby jak drugi Schwarzenegger, ale to dopiero jakieś dosłownie przebłyski Okruszki, drobiazgi, odrobinki. Jezu, jak to słońce razi. Bo jedyny jakkolwiek ciało pozytywny, chociaż tutaj byłabym bardzo ostrożna z tym stwierdzeniem, ruch odnośnie męskich ciał to był ten z Ameryki wywodzący się ruch bardziej fat positive niż body positive. Kilku mężczyzn też brało w tym udział. Tutaj można by długo na ten temat dyskutować. Najbardziej analizujące temat filmiki, jakie spotkałam na polskim YouTubie, to pokażę wam tutaj, jakie to są. Bo zjawisko śliskie, niepokojące, w złą stronę idące i nie takie body positive w zamyśle być miało, tylko w tym kontekście o sylwetkach męskich cokolwiek słyszałam w sieci. Im więcej się o naszym body positive mówiło, tym bardziej my czułyśmy przestrzeń, żeby podzielić się jakimiś swoimi doświadczeniami, przeżyciami, wielkimi kompleksami, problemami, żeby bardziej się otworzyć na ten temat i żeby ostatecznie sprawić, że coraz bardziej w tej sieci pokazywane są też inne sylwetki niż te kanonicznie idealne. Mężczyźni moim zdaniem nie mają na coś takiego miejsca. Patrząc chociażby na to, co dzieje się pod taką rolką w momencie, kiedy ktoś ma takie, o kurczę, ale fajnie, faktycznie, faktycznie normalna sylwetka, też trenuję i tak wyglądam, w końcu nie jakiś napompowany kulturysta Schwarzenegger. No i wchodzisz w sekcję komentarzy i widzisz, że tylko jebią za przeproszeniem po tym chłopaku, że najwyraźniej się nie starał i robi coś źle. No to przecież można dostać kota do głowy. Już widzisz jakiś przebłysk, że ojejku, faktycznie, czyli to jest normalne, to jest w porządku, czuję się sprawnie, dobrze, zdrowo i na dodatek się okazuje, że to nie jest coś nie tak, że nie wyglądam jak kombajn, maszyna, czołg. Nie, bo powinieneś wyglądać jak kombajn, maszyna i czołg. Więc też nie wydaje mi się, żeby szybko to nastąpiło, że faceci znajdą gdzieś poczucie na tyle bezpiecznej przestrzeni, żeby w ogóle powiedzieć, że tak, mam kompleksy takie i takie i w ogóle to nie podoba mi się to, że oczekuje się ode mnie, żebym miał kotlecik, zostaw statyw, kotlecik, zostaw statyw, kotlecik, zostaw statyw, chodź, no chodź tu. Uff, straciłam wątek przez typa. Że powiedzą, że tak, boli ich to, że oczekuje się od nich, że będą mieć idealnie spompowaną klatę, bo przecież płaskiego cyca nie wolno mieć, trzeba mieć klatę jak gladiator. Że czemu masz takie rączki jak niteczki, weź tam w ogóle, no bicepsa powinieneś przypakować. Jezu, jak ja lubię wąchać koty. Muszę siedzieć tak, bo wtedy nie razi mnie słońce. Jeszcze jedna ważna sprawa odnośnie tego budowania mięśni, bo chciałam o tym powiedzieć wcześniej, ale oczywiście wyleciało mi z głowy ten wątek. Inaczej będzie z budową mięśni na sylwetce dwumetrowego faceta, który wszystkie kości ma długie. Tym bardziej jeśli startuje tak jak na przykład właśnie omawiany przeze mnie Mateusz z skrajnej niedowagi. Na takiej osobie nie będzie bardzo drastycznie widać, że narzuciła 10 kg masy mięśniowej, chociaż to jest bardzo dużo. A na facecie, który ma, nie wiem, 170 czy 175 cm wzrostu i zaczynał już z wagi powiedzmy 70 parę 80 kilo, on zrobi lekką redukcję, żeby gdzieś ten body fat zredukować odrobinkę, zrobi jedną porządną masę, w której narzuci 5-8 kg mięśni i to będzie przemiana godna podziwu. Tam będzie widać od razu to, bo im niższym się jest, tym bardziej Napakowanego można wyglądać, jak się przymasuje. A żeby dwumetrowiec wyglądał na napakowanego, to musi horrendalną ilość tych mięśni na siebie narzucić. Na szczęście takich komentarzy z głosem rozsądku też kilka tam było, że stary, I feel you, rozumiem, jak to jest budować mięśnie będąc wysokim. Zresztą u dziewczyn jest to samo, nie dość, że trudno budować mięśnie, to jeszcze trudniej, jak jest się bardzo wysokim. Więc nie wiem, świadomość jakaś tych anatomicznych, fizjologicznych różnic między różnymi sylwetkami? Nie, absolutnie każdy ma wyglądać jak czołg, jak Terminator, jak Rysand z Dworu Cierni i Róż. Nie mogę sobie rościć prawa do wypowiadania się na temat męskich kompleksów, sylwetek, problemów jakoś tak uber w pełni, no bo nie jestem mężczyzną z problemem męskich kompleksów, ale chciałam ruszyć ten temat tak czy siak, bo uważam, że fajnie byłoby jakkolwiek go zapoczątkować w tej polskiej przestrzeni social mediowej. I znowu, jak tu się pojawią jakieś przypadki, że aha, czyli faceci nie dość, że kobietom promują otyłość i w ogóle, że muszą być grube, żeby być zdrowe, no bo wiadomo, że głównie na tym moja działalność w sieci polega, no nie? Jak jeszcze zaraz będzie, że facetom też każe się zapuszczać, zaniedbywać i nic ze sobą nie robić, to stracę odrobinę chyba jednak wiarę w ludzkość. Bo absolutnie nie o to mi chodzi i mam nadzieję, że to wybrzmiało. Zresztą w rytm kultowego cytatu głupim nie przetłumaczysz, a mądrym tłumaczyć nie musisz, więc myślę, że zrozumienie tego filmiku jest możliwe. Natomiast no niestety działając w tej sieci już chwilę wiem, że czasem łatwo nie jest. Ale da się dotrzeć nawet do osób, do których na początku się nie dało. To da się, dlatego robię to uparcie mimo wszystko. Więc tutaj myślę, że też czeka nas długa droga i bardzo bym się cieszyła, jakby na scenie fitnessowo-sportowo-siłowniowej zaczęli działać twórcy. Nie mówię, że body positive takie, wiecie, nie każę im robić tego, co ja, ale im więcej takich rolek, gdzie trener pokaże, jak wygląda po 14 latach stażu, albo Mati pokaże, jak wygląda po 7 latach treningu, tym lepiej. Im większa różnorodność będzie tych prezentowanych sylwetek w sieci, tym lepiej, a nie tylko jeden miłościwie nam panujący klon Schwarzeneggera. Nie jest łatwo zacząć tworzyć w sieci, szczególnie taki w pewnym sensie kontrowersyjny content, więc nie oczekuję, że to się stanie szybko, ale mam nadzieję, że zaczną się pojawiać takie osoby na tej scenie. I mam też nadzieję, że mój wywód skłonił do jakichś tam przemyśleń bądź spostrzeżeń, do podzielenia się którymi serdecznie zachęcam. To taka pogadanka na przetarcie szlaków w tej tematyce. To wszystko na dzisiaj, pa pa!